Siema, witajcie na moim kanale. Dzisiaj feeder klasyczny. Wymyśliłem sobie to tak, że jesteśmy na PZW. Potrzebuję, że tak powiem, się troszeczkę odmurzyć. Chciałem połapać, zobaczyć, co w trawie piszczy. Jestem tutaj dopiero drugi raz, więc to będzie na pewno ciekawe, bo ostatnimi czasy, kiedy tu byłem, nawet na tym samym stanowisku, to było bardzo zimno. Nawet bym powiedział, że chyba z tego co pamiętam, było na minusie. No i bardzo ciężkie wędkowanie, wtedy tylko krąp. No a dzisiaj tak. 5 koszyków zanęcone, 27 obrotów korbką. Nawet widzę, że już coś tam się dzieje. Mam nadzieję, że to nie drobnica będzie głównym moim celem niestety dzisiaj. I że uda się złowić coś fajniejszego. Dzisiaj w zanadrzu pinka, resztka kukurydzy, którą dorwałem w domu. No i mam troszeczkę gnojaka, ale z tym gnojakiem będę oczywiście ostrożny. No i zobaczymy. No i standardowo, jak to ze mną, drugi kijek oczywiście również pójdzie w ruch. Będzie to metoda, ale nie będę się na niej zbytnio skupiał. Nie będę się na metodzie zbytnio skupiał. Po prostu dzisiaj moim celem jest klasyk. Metodę będę bardzo rzadko przerzucał. A zobaczymy po prostu, co z tego wyniknie. O, i mam już pierwsze skazanie. Naprawdę szok. Myślę, że to drobnica, ale jest pierwsza ryba. W pierwszym rzucie pierwsza ryba i nie jest duża. Od razu Wam mówię, że nie jest duża. Dzisiaj to będzie chyba moja zmora. Gruba jest, ale nie duża. Ale dzisiaj myślę, że nawet takie ryby będą dawały dużo radości. Fajna płoteczka. Muszę sobie od razu przygotować wypychacz. I jest. Pierwsza ryba leci do wody. Super, jestem zadowolony z takiego obrotu spraw. Jest kilka opcji. Myślę, że na haczyku, jeśli tak będzie, to będziemy może próbować selekcjonować. Może właśnie wleci wtedy ten gnojak podpięty kukurydzą, bądź sam gnojaczek. Zobaczymy.
Zobaczymy, co się będzie działo. Za chwilę rozłożę sobie metodę, bo chyba, że będzie cały czas tyle roboty, to będę musiał wtedy odpuścić. Już mi się podoba, szczerze mówiąc. No jest. Jest kolejna na tym kiju. Powiem Wam, że frajdę sprawiają mi również płocie. Naprawdę ten Delphin Index 3-metrowy w tym wypadku fajnie się sprawdza i lubię z niego korzystać. No i tym razem zmora, czyli krąp, <laughs> ale druga ryba. Nieważne, że krąp, ważne, że druga ryba. No i leci. No i skorzystam sobie z jednego ziarnka kukurydzy, bo chciałem sobie rozłożyć kij do metody. Podamy jedno ziarnko, dwie pinki. Dziwnie to będzie wyglądało na tym haku, bo dzisiaj w tym momencie hak 18. No ale może się to zmienić. Zobaczymy. Bardzo piękny zbiornik. 40, ponad 40 hektarów. Naprawdę myślę, że jest tutaj ogromny potencjał. Po drugiej stronie stoją kempingi. Także co by nie mówić, majówka wjechała na ostro. No i po prostu ludzie jeszcze siedzą. Słyszałem tutaj o karpiarzach, więc myślę, że mogą tu być naprawdę fajne ryby, których zresztą też słyszałem, ale mam zamiar Wam pokazać, jak to będzie wyglądało, bo prawy zestaw, czyli metodę, chciałbym sobie posyłać blisko, blisko trzcinowisk. Jest tutaj taka mała zatoczka i myślę, że to może być potencjalne miejsce, gdzie będę mógł złapać jakąś fajną rybę. Fajnie, żeby ten plan się powiódł. No nie ukrywam, że od jakiegoś czasu już myślę o złowieniu pięknego lina. Naprawdę uważam, że to jest najpiękniejsza ryba.
Nie karpie, chociaż powiem szczerze, że karasie złote również są przepiękne i wiem, że koledze udało się takowego tutaj złowić i że jest taka szansa, o ile jeszcze tu pływa oczywiście. <laughs> I mam nadzieję, że nie był to jeden jakiś wyjątkowy egzemplarz. No ale lin zdecydowanie bardziej by mnie ucieszył. Nęciłem takim samym koszyczkiem, jakim teraz wędkuję. Nie ma cudów. Nie zamówiłem sobie jeszcze szklanki, ale przyjdzie na to wszystko czas. Dzisiaj po prostu chciałem się troszeczkę wychillować, naprawdę. Kolejny krąp. Ale tego mi było trzeba, powiem Wam, po tych karpiach. Naprawdę fajna zabawa. No i co rzut, co rzut. O. No już mogłem spokojnie to ciąć, ale chciałem Wam pokazać. Myślę, że jak przegapimy to branie, to nic się nie stanie. Czekajcie. Ja dzisiaj tak, pelet Osmo Dark, pineczka. Tu akurat się coś skądś znalazła, <laughs> kukurydza, gnojaczek z mojej hodowli, ziemia zanętą Robinsona. Kurczę, wiecie co, nie pamiętam nazwy, będę musiał sprawdzić i wtedy Wam powiem. Wymieszaną z Gold Pro. Naprawdę pięknie pachnie. No i był jeden mały problem, bo pewnie <laughs> widzicie, że to nie wygląda tak jak powinno, ponieważ zapomniałem sita i wiadra. Zapomniałem i przetarłem po prostu sobie to troszeczkę w rękach, żeby to spulchnić, ale no, jak widać rybom to nie przeszkadza oczywiście. No i widzicie kolejne wskazanie. Cały czas. Branie za braniem. Czy to gnojak. Naprawdę tym rybom dzisiaj nie przeszkadza nic od pierwszego rzutu. Jest. I siedzi. Postanowiłem przesunąć zestaw. Zresztą bardzo lubię i wiem, bardzo dużo brań u mnie. Bardzo dużo ryb wpada z przesunięcia właśnie. O, i coś się zaplątało. I płoteczka.
Ale gdzie te większe ryby? Będziemy musieli pewnie poczekać. W tym momencie 6:09 i ja myślę, że tak przed 9:00 będę dzisiaj kończył, więc nie jest to dużo czasu, jak widzicie. Zacząłem niedawno, jakieś 25 minut temu. No ale warto próbować oczywiście. Miałem dylemat, gdzie jechać. No i trafiłem na PZW. Myślę, że jest to świetny sposób tutaj. O, branie na metodę. No i kolejne. No i gdyby była to większa ryba, to sami wiecie, że myślę, że sama by się wcięła. Nie byłoby żadnych wątpliwości. Piękno przyrody o poranku. No po prostu coś wspaniałego. Śpiew ptaków zapewne słyszycie. Jedyne <laughs> co mi się nie podoba na tym stanowisku, to ta linia wysokiego napięcia. Ale radzę sobie. Pierwszy razem miałem mega stres. Widzę, że tam nawet no nie będziecie tego widzieli. Albo widzicie tam <laughs> ktoś zostawił swój zestaw. No ale mam nadzieję, że mnie się to nie przytrafi. Wracamy do łowienia. No klasyk, cisza, metoda, delikatne skubnięcia, nawet po zmianie przynęty, więc zdecydowanie drobnica. Spróbujemy tego uniknąć w jakiś sposób. Jeszcze nie wiem, ale będziemy próbować. Dzisiejszy towar, którego używam na feeder klasyczny, no to pomieszana zanęta Bream Record i Gold Pro Bream Classic. No i fajnie się spisuje <laughs> na razie. Miejmy nadzieję, że dalej tak będzie, ale no liczę, że może jakiś leszcz się trafi. Co mogę Wam powiedzieć od siebie? Po raz kolejny jestem z samego rana. Wiem, że warunki nie są dla mnie zbyt korzystne, no bo jest około 5 stopni i będzie ciężko generalnie z wędkowaniem i ze złowieniem czegoś konkretnego, z jakiejś ładniejszej ryby. No ale walczę, mam nadzieję, że jeszcze z godzinka, a może nawet pod koniec mojego wędkowania ta temperatura sięgnie około 10 stopni i będzie już troszeczkę lepiej i uda mi się może jeszcze wtedy coś odłowić, chociaż no nie jest najgorzej, bo cieszy już ta drobnica, ale no spodziewam się, że może naprawdę ta metoda Gdzieś tam odpali. Naprawdę fajne miejsce tutaj, jeśli chodzi o rzuty i o próby z tą metodą. Taka fajna zatoczka, spokój. Naprawdę dzisiaj flauta, łabędzie, dzikie kaczki. Naprawdę fajny klimat. No i wcale się nie mylę. Były trzy gnojaki, gnojaków nie ma, jest taka płoteczka. No masakra. No i siedzi coś tam. Już siedzi. Bez wątpliwości. Ryba tak agresywnie zaatakowała haczyk, że... O! Patrzcie na to. Co my tu mamy? 6 ryb na koncie. 6 na klasyka, rzecz jasna. Nie mam nic do stracenia. Rzuciłem sobie tutaj troszkę gnojaczka. Posiekam to moimi zwykłymi nożyczkami, bo takich do cięcia robaków zwyczajnie po prostu nie posiadam, ale myślę, że to naprawdę wystarczy. Chciałem zaryzykować. Znaczy niewiele ryzykuję tak naprawdę, więc chyba warto spróbować. I faktycznie podam sobie 3 koszyczki. No i poczekamy, zobaczymy. Cały czas mam nadzieję, że wjedzie jakaś większa rybka. Woda dosyć ciepła, więc myślę, że szansa jakaś jest. Generalnie, żeby podeszła tutaj jakaś fajniejsza ryba.
Jak widzicie, mam gościa zaraz przy moim stanowisku. Nie jest tak źle jak wtedy, kiedy byłem tutaj poprzednio. Niewiele tych śmieci, większość to papierki. Niestety niektóre śmieci wrzucone. O, i branie na metodę. Słuchajcie, branie na metodę. Ale nie wiem, chyba jest ryba. Kurczę. Mamy rybę? Czy nie mamy? Aj, wiecie co? To jest aż niemożliwe. Pan Krąp. Pan Krąp się skusił na dwie kukurydze. Na włosie, <laughs> na metodę. O, to jest dzisiaj rybka numer 15. <laughs> No masakra. Wszystkich nie nagrywałem, bo sami widzicie, ale no dzisiaj się naprawdę troszeczkę wychillowałem. Kolejny krąpik. No i zapraszam Was na kolejne odcinki. Dzisiaj PZW nie dało większych ryb, ale dało jakieś ryby, więc nie jest źle. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia, cześć.